Hej, sceny Bachus, witam was w mojej brzydkiej szesnastce. Dzięki Hogaty za nominację, ale ja kompletnie nie mam pojęcia, jak się rapuje. Nie słucham rapu. Do tego czasami nie potrafię się nawet wysłowić, więc to będzie strasznie słabe, ale mam nadzieję, że przynajmniej was troszeczkę rozbawię. Zbiórka w opisie, wpłaćcie przynajmniej pięć złotych. Wasz portfel raczej tego nie odczuje, ale zobaczcie, że jak wpłaci tysiąc osób po pięć złotych, to uzbieramy pięć tysięcy. Więc jeżeli masz konto bankowe, wpłać, a jeżeli konta bankowego nie masz, też możesz pomóc. Po prostu udostępnij link do zbiórki na swoim Facebooku. Więc tyle, lecimy. Pobiłem rekord zarabiania. Twoja suka leży u mnie rozebrana. Koronawirus to nie zabawa. Mówi o tym cała YouTube'owa obsada. Więc płać na zbiórkę dolara. Rockstar zabrał nam pejotle? Polatajmy sobie na miotle. O mój Boże, kupiłem grę siedem lat temu, a teraz dają ją każdemu. Lubię palić bagienne zioło. Jest i po nim wesoło. Jebać youtubera, co zielony kolor wybiera, oraz jego tłustego przyjaciela, co dzieciom konta zabiera. Czas na nominacje. Hubson Games, Jan Zbędny i zagraniczna The Professional. Jest Polakiem, fajnie, jeżeli by do tej akcji się dołączył. I na koniec nominacja spoza świata G T A, C T S G. siedemdziesiąt dwie godziny do dzieła. A ja oczywiście z wami się żegnam. Siemnara, cześć, elo!